W pewnym mieście, w pewnej firmie. Kolejny dzień Adama w pracy. Chyba niezbyt dobry. W głowie kłębią się myśli. Jednak chyba jest pewne rozwiązanie. Akademia Dobrego Życia to propozycja dwunastu tematów rozwojowych zgrupowanych w czterech obszarach ludzkiej inteligencji. Logiczno-matematycznej dowiesz się, jak ustalać priorytety, nauczysz się podejmować lepsze decyzje, poznasz strategię rozwiązywania problemów. Inteligencji fizycznej wow, dowiesz się, co jeść, jak się relaksować i oddychać i jak budować zdrowe, wspierające nawyki. Inteligencji emocjonalnej dowiesz się, jak reagować na stres i zarządzać swoimi emocjami. Podzielimy się ciekawymi badaniami. Pokażemy Wam, jak działać poprzez skuteczne metody. Będziemy się uczyć poprzez świetne techniki szkoleniowe, jak ćwiczenia indywidualne i w parach, testy autodiagnostyczne, racjonalną terapię zachowań, wideo, eksperymentowanie, gry szkoleniowe, ćwiczenia oddechowe i dyskusje moderowane, facylitacje, mindmapy, uczenie się poprzez doświadczenie, mini prezentacje, coaching zespołowy i ćwiczenia relaksacyjne w grupach i podgrupach. Dzięki temu osiągniecie swoje cele we wszystkich czterech obszarach.
Poznacie program zgrupowany w sześciu tematach. Zyskacie odporność psychiczną, pogłębicie empatię. Relacje nie będą już mission impossible, ponieważ poznacie swoje why, wizję, misję i wartości. Praca w zespole stanie się większą przyjemnością. W relacjach będziemy doświadczać więcej radości. A jak tam Adam? Naszą misją jest powiększanie świadomości Twoich zasobów. Chcemy w Better Place, aby kierowała Wami wewnętrzna siła, wiara w siebie i abyście ze spokojem umysłu osiągali swoje cele.